Droga Panno, mam dla Ciebie dzisiaj kartę rady przed pełnią plonów, która przypada 21 września. Wylosowałam dla Ciebie kartę dwójki monet. To jest karta żonglera, który żongluje dwoma monetami. Natomiast wiemy dobrze, że przy żonglowaniu w którymś momencie jedna z tych monet musi upaść. Co to może, droga Panno, oznaczać dla Ciebie? Ni mniej, ni więcej. Jeśli masz jakiś wybór między dwiema osobami, jakimiś dwoma rozwiązaniami w swoim życiu, to zawsze jest jakiś dobry czas na podjęcie decyzji, ale on zawsze jest ograniczony. I jeśli przegapimy taki stosowny moment, to te szanse nam po prostu uciekają. Więc nie bądź jak żongler, nie pozwól, żeby monety upadły, albo jedna z nich. Wszystkiego dobrego, Panno, na tę pełnię i nie tylko.